Miłość do Jezusa. Każdy dzień spędzany z miłością Jezusa Chrystusa jest szczęśliwy. Wielu z nas, podążając ziemskimi ścieżkami, zastanawia się dokąd, po co, dlaczego. Otóż odpowiedź jest jedna. Iść drogą prawdy, miłości, nakreśloną przez Jezusa Chrystusa, jest tym, o czym marzy Bóg. Podążajmy więc według Jego wskazań, według przykazań, a z pewnością osiągniemy żywot wieczny. To jest takie proste. Być pomocnym innym ludziom, szanować ich, kochać, tak jak Bóg nas umiłował. A wówczas wszystko będzie i jest takie proste. Przeczytam Słowo Boże. Żył w Jerozolimie stary człowiek imieniem Symeon. Był już znużony życiem, tęsknił do śmierci i do Boga. Ale Bóg niegdyś mu objawił, że nie umrze, dopóki nie zobaczy Chrystusa. Pewnego razu Symeon, wiedziony natchnieniem, wszedł do świątyni. A właśnie wtedy Maryja przyniosła Jezuska. Przyszli z Józefem, jak kazał obyczaj, by złożyć Bogu ofiarę z gołąbków i syna pierworodnego poświęcić Panu. Uradowany Symeon wyciągnął ręce, wziął to nieznane dzieciątko w objęcia, podniósł oczy i rzekł: Teraz, o Panie, według słowa Twego uwalniasz sługę Twego w pokoju. Wiedział, że dzieciątko jest Chrystusem, na którego czekał.
My również, miłując Jezusa Chrystusa, codziennie oczekujemy Jego. To On właśnie objawia się tym, którzy się tego nie spodziewają, ponieważ prosząc, trzeba przede wszystkim wylewać z siebie miłość, czyli pomagać innym, biedniejszym, pokrzywdzonym przez los, a wówczas Jezus obdarzy nas swoim sercem. Również gdy będziemy kończyć życie, to On przyjdzie po nas. Tak nas bowiem umiłował. Dziękuję.